Chciałem jeszcze podpytać cię o jedną sprawę, bo byłaś wczoraj na konferencji Prawa i Sprawiedliwości.
Tak jest. Próbowałam.
Próbowałaś zadać pytanie Jarosławowi Kaczyńskiemu w sprawie śledztwa, w sprawie dwóch wież, tego nowego śledztwa, bo w poprzednim śledztwie Jarosław Kaczyński nie był nawet przesłuchany za czasów rządu Prawa i Sprawiedliwości.
Tak było. Tak jest. Umorzono je.
Chciałaś zapytać, znaczy zapytałaś o to, czy stawi się, jeżeli będzie wezwany przez prokuraturę.
Tak, y, odpowiedź nie padła. Y, konferencja szybko się skończyła, ale ja tylko dodam, że właściwie to nie było jedyne pytanie, bo trzy razy przynajmniej padały o to pytania i prezes nie odpowiadał, bądź mówił to, co zaplanował, że powie. Myślę, że on był dosyć zaskoczony, bo to jest taka informacja, która pojawiła się chwilę przed tą konferencją. No i na jedno pytanie nie odpowiedział, potem drugi dziennikarz to pytanie zadał, no i na końcu ja chciałam zadać inne pytanie, ale mówię, na to pytanie jeszcze pan prezes, panie prezesie nie odpowiedział.
I ty...
Proszę odpowiedzieć, chciałam zadać kolejne. Nie udało się.
Bo to, bo to stara metoda polityków, żeby zbyć dziennikarzy, kiedy pytanie jest niewygodne, to albo odpowiadamy nie na temat i potem uważamy, że odpowiedzieliśmy, tak, albo zbywamy.
Tak jest. Albo to, co chcemy, tak.
Tam historia rozwinęła się tak, że po tobie pytanie miał zadawać jeszcze Maciej Kluczka z TOK F M i tu też solidarność dziennikarska się pojawiła, tak, bo, bo
Maciek Kluczka. Absolutnie. Bardzo dziękuję, tak, tak, tak. Nie zadał swojego pytania, bo powiedział, że na reglamentację się nie zgadza.
tak. A na to Prawo i Sprawiedliwość, skoro to pytanie powtarzało się, to niewygodne pytanie, no skończyli konferencję, proszę spojrzeć.
Ta prokuratura po siłowym jej przejęciu, no to chyba jest oczywiste dla każdego, że jest nielegalna. No ktoś, kto by, kto by, kto by ktoś, kto by, każdy, kto by twierdził, że można siłą przy pomocy policji przejmować prokuraturę, eliminować ludzi, którzy pełnią tam zgodnie z prawem swoje obowiązki, no musiałby, że tak powiem, mieć, no powiedzmy sobie, w najwyższym stopniu ograniczoną wiedzę, ale także i zdolność rozpoznawania.
No ale dostaje pan wezwanie. Stawia się pan czy nie, panie prezesie? Maja Wójcikowska, T V N dwadzieścia cztery.
Dziękuję. Dobrze, dziękuję pani.
Pa- Panie prezesie, ale ja jeszcze nie zadałam pytania, bo to odpowiadał pan na to
Ja...
Ale słyszeliśmy, pani
pytanie kolegi, a nie...
Ale słyszeliśmy pani
zadawała pytanie.
No bo kolega próbował dopytać.
pytanie i już pani, już pani dziękuję.
To następną osobę bardzo proszę.
Ja bym chciała komisję regulaminową zapytać.
Bardzo proszę, panie redaktorze.
Jest wniosek o uchylenie immunitetu, ale czy ja mogę zadać
Pan redaktor z TOK F M teraz zadaje pytanie. Pani redaktor, pani już zadała swoje pytanie.
Też bym poprosił, żeby mogła koleżanka zadać, bo ona tylko dopytała w kontekście po, po poprzedniego pytania.
Ale to teraz razem zadajecie pytania, dwie redakcje.
Nie no, dopytaliśmy tutaj dziennikarska Solidarność.
Panie redaktorze, czy zadaje pan pytanie, czy nie zadaje pan pytania?
Maja krótko zada pytanie, panie,
Przerwijmy mikrofonem, proszę zauważyć.
Pa, panie redaktorze, panie redaktorze, albo pan zadaje pytanie, albo kończymy już naszą konferencję, także bardzo proszę.
panie rzeczniku. Pa, Maja krótko zada pytanie, jeśli możemy poprosić. To kończymy konferencję, jeśli tak państwo reglamentują pytania.
Dobrze.
Maja nie zadała
Dziękuję bardzo.
Reglamentuje to Donald Tusk, nie wpuszczając
swojego pytania.
O pana immunitet
dziennikarzy
Bardzo państwu
Proszę
telewizji Republika
zapytam.
państwa,
dziękuję, dziękuję
albo w
Wniosek do
panie prezesie.
Polsce
komisji regulaminowej.
No to wspólne jedno
ja chcę jasno
dwadzieścia cztery.
pytanie.
powiedzieć, my traktujemy wszystkie te operacje prokuratury jako przedsięwzięcia o charakterze kryminalnym.
Panie, panie przewodniczący.
A na konferencję wpuszczamy wszystkich dziennikarzy wszystkich stacji.
Dziękuję bardzo.
Na
Doceniamy,
A
to proszę zwrócić
doceniamy.
zrzeknie się pan immunitetu, czy pan podtrzymuje swoją decyzję?
uwagę. W przeciwieństwie do Donalda Tuska, który nie wpuszcza telewizji chociażby Republika czy w Polsce.
Mariusz Błaszczak, to jest pytanie do pana ministra.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Do widzenia.
I taka to była sytuacja na wczorajszej konferencji Prawa i Sprawiedliwości. Konrad Piasecki dołączył.
Dzień dobry, witam.
Sytuacja była taka, że Maja próbowała dopytać, zadać, domagała się odpowiedzi na postawione pytanie. I była zbywana, zbywana solidarność dziennikarska, bo Maciej Kluczka z Tok F M też wstawił się za Mają, żeby jednak odpowiedzieli na to pytanie. No i widziałeś, koniec konferencji był taki.
No i świetnie. I tak, tak powinni dziennikarze postępować, bo sytuacja, w której um, pytania się... Z, z, powiem tak. Wobec rządzących zawsze są trochę inne kategorie niż wobec opozycji, partii opozycyjnej i wiadomo, że jak ktoś jest premierem, to te pytania są reglamentowane, jedno pytanie, dwa pytania, wiadomo, że, że to zawsze jest bardzo skracane. Natomiast w przypadku opozycji sytuacja, w której się mówi dziennikarzom, a na to pytanie nie będziemy odpowiadać, a na to pytanie będziemy, jest rzeczywiście sytuacją, która jest dla dziennikarza i dla dziennikarzy sytuacją... Yy, Znaczy nie, i to, nie chodzi o nasz komfort, chodzi też o, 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 o naszych widzów, słuchaczy, czytelników, którzy mają prawo domagać się odpowiedzi na pytania. Jeśli nie, jeśli nie na konferencji prasowej, to właściwie nie ma innej okazji, żeby je zadać.
To prawda, ale jest też taka metoda, że nie to, że nie odpowiadamy na pytanie, tylko odpowiadamy zupełnie bez sensu. Tak? Czyli coś tam powiemy i traktujemy to jako odpowiedź. Ja już od...
Dlatego zadaliśmy trzeci raz to samo pytanie, bo ta odpowiedź wprost, stawi się pan, czy się nie stawi, nie padła.
Tak.
Nie wiem, czy zwróciliście uwagę tylko na to, że mikrofon tam był trzymany przez pracownika biura prasowego. Wcześniej tak było na Nowogrodzkiej, że stał mikrofon na statywie, no i po prostu ja mogłam, że tak powiem, sama nim ręcznie sterować, czy chcę dokończyć, czy nie, nikt mi go nie zabierał, a tutaj rzeczywiście no ja go nie trzymam, tylko ktoś mi go trzyma, no i to też jakby uniemożliwia ten komfort zadania pytania do końca, tak?
Też jest to stara zasada wszystkich um, takich spotkań publicznych. Zwróćmy uwagę na spotkania publiczne kandydatów na prezydenta. Tam nie oddawaj mikrofonu.
Nie oddawaj mikrofonu.
Znaczy to stara zasada jest, nie oddawaj mikrofonu, bo jeśli oddasz mikrofon, to stracisz kontrolę nad tym, co się dzieje i ten, kto zaczyna się wypowiadać i czy zadawać pytanie, może mówić, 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 mówić. Także to sztaby wyborcze to już wiedzą, teraz też wiedzą sztaby prasowe Prawa i Sprawiedliwości.